Szanowni Państwo, drodzy przyjaciele. Dzisiaj, 23 października, stoję w Krakowie przed tablicą upamiętniającą antykomunistyczne powstanie węgierskie 1956 roku. 65 lat temu, tego dnia, pod pomnikiem Józefa Bema w Budapeszcie doszło do ulicznej demonstracji, którą traktuje się jako początek powstania węgierskiego. W czasie tych historycznych wydarzeń zginęło kilka tysięcy osób, a 200 tysięcy musiało emigrować. My, Węgrzy, dobrze pamiętamy to, w jak niezwykły sposób w tamtych trudnych chwilach Polacy okazali nam swoją pomoc, masowo oddając krew dla węgierskich powstańców. Ponad 11 tysięcy Polaków w duchu solidarności z narodem węgierskim postanowiło bezinteresownie podzielić się tym najcenniejszym darem. Od tego czasu mówi się zresztą, że w każdym Węgrze płynie kropla polskiej krwi. Chcemy nawiązać do wydarzeń sprzed 65 lat. Dlatego, podobnie jak w roku ubiegłym, postanowiliśmy wesprzeć placówki medyczne w Polsce i zorganizować we współpracy z regionalnymi centrami krwiodawstwa i krwiolecznictwa zbiórkę krwi pod nazwą Polak Węgier, jedna krew. Zapraszamy wszystkich od dzisiaj, 29 października, do centrów krwiodawstwa w Kielcach, Katowicach, Krakowie, Rzeszowie oraz we Wrocławiu, gdzie po podaniu hasła Polak Węgier, jedna krew czekają na Państwa węgierskie słowa podziękowania. Dawców krwi zachęcamy do zrobienia zdjęcia i opublikowania na profilu facebookowym akcji. W nagrodę autora zdjęć z największą liczbą lajków zapraszam na kolację w moim towarzystwie. Liczę, że akcja stanie się już tradycją i będzie kolejnym pięknym dowodem przyjaźni polsko-węgierskiej. Zapraszam wszystkich do oddania krwi. Pamiętajmy, dobro zawsze powraca.